To teraz mamy dialogów. To porozmawiajmy o tym, kim był ten chłopaczek na dole.
Kim był ten chłopiec, który wcześniej rysował tu coś na stole? Czy to pański syn?
Boże, uchowaj, nie, nie, w żadnym razie. <laughs> To nie jest zły chłopiec, nie. On jest tylko bardzo prosty. I to wszystko.
Co łączyło go z Anną Voralberg?
Momo to taki nasz <laughs> wioskowy głupek. Anna wzięła go pod swoje skrzydła. Bez wątpienia musiał przypominać jej młodszego brata. No i <laughs> ciągnie swój do swego.
Jak to, miał pan na myśli, że Anna Voralberg także była opóźniona?
Ależ skąd? <laughs> Nie, nie, w żadnym razie. <laughs> Była samotnikiem, zamknięta w sobie.
Co za insynuacje. Spróbujmy porozmawiać.
Ten młody chłopiec, który był tu wcześniej, mówił coś o jakimś Hansie. Kto to jest Hans?
Momo mówił o Hansie Voralberg, młodszym bracie Anny, który od dawna nie żyje. To było tak dawno. Już nikt go tu nie pamięta.
O, okej. To porozmawiajmy o... O właśnie. O tym czymś, co nas przywitało na początku.
Te roboty są takie urocze. Zauważyłam, że w Valadilène macie ich całe mnóstwo.
Proszę uważać na słowa, proszę pani. Automaty Voralbergów to nie roboty. Jeśli nie chce pani narazić się mieszkańcom, proszę nigdy, ale to przenigdy nie wymawiać tu słowa robot.
Dobrze. Jaka jest więc różnica pomiędzy automatem a robotem?
A tak naprawdę to nikt tego nie wie.
To ci zagadka. Porozmawiajmy o Annie. Następnie już będziemy rozmawiać o misji naszej.
Czy znał pan osobiście Annę Voralberg?
Oczywiście, że tak, to znaczy, no <laughs> nie tak bardzo. To była dama. Bardzo ją wszyscy tu kochaliśmy. Niechaj spoczywa w pokoju.
Dobrze.
Czy nie przyszedł do mnie jakiś faks?
Sprawdzę. Zdaje się, że telefon dzwonił wcześniej.
Czy mógłby pan sprawdzić?
Oczywiście, madam. Natychmiast.
Dziękuję bardzo.
No, to doszedł do nas faks wprowadzający do notariusza. Przyda nam się później.
Dziękuję.
Do usług.
Jak widzieliśmy przed chwilą, jest malutki.
Idę rozejrzeć się po Valadilajne. Do zobaczenia później.
Oczywiście, jak pani sobie życzy, panno Walker.
Są malutkie problemy w tłumaczeniu, miała Cenega, trochę logicznych bardziej niż takich bardziej drastycznych, co nie oznacza, że czasami przeszkadza. Za to dialogi mówione fantastycznie zrobione, także nie zwraca się czasami na te logiczne uwagi, znaczy logiczne błędy. Spójrzmy, co tam Momo rysował. Znaleźliśmy już dwie zębatki, tutaj mamy kolejne dwie. Zabierzmy je ze stołu. Na stole schemat jest na 6, więc będziemy potrzebowali jeszcze dwóch, żeby skończyć schemat. Zobaczymy później, jak to będzie działać. Czy może tutaj nie będzie działać? A ja już nie wiem. Nieważne, w tej chwili nie mamy na pewno wszystkich. Więc tak jak powiedzieliśmy panu z recepcji, idziemy się przejść. Płaszcza nie możemy wziąć, a to znaczy, że chyba już przestało padać przez ten czas. Cudowna muzyka. Tu mamy tego chłopka, który nam się wcześniej ukłonił. Wydawało mi się, że był trochę mniejszy. Coś pięknego. Fantastyczna architektura. Ławeczki w całym mieście. Panna Kate ma dobrą kondycję, więc biegać może przez praktycznie cały czas. A tu mamy jakieś wejście.
Jeśli to ma zadziałać, potrzeba czegoś jeszcze.
Ale nie działa. Będziemy się dalej rozejrzeć. Poszukać naszego prawnika. W przypadku notariusza. Porozmawiajmy z ludźmi.
Dzień dobry, czynne. Chciałabym coś kupić w piekarni.
Niestety nie. Nie da rady. Zamknięte.
Zaczekam.
Może pani czekać, ale dziś nieczynne. Aż do jutra. Dziś pogrzeb. Żałoba.
Przykro mi. Proszę przyjąć moje kondolencje.
Bez obaw. Z powodu śmierci Madame Voralberg wszystkie sklepy są zamknięte. Decyzja burmistrza. Proszę przyjść jutro.
Jutro już mnie tu nie będzie, szkoda.
No cóż, czyli nie kupimy sobie nic do jedzenia. Wytrzymamy. Jeden dzień się da. Może w hotelu nam coś zaserwują. Leży jakaś gazeta na ławeczce. Miasto wymarłe, ale gazeta leży. No i dowiadujemy się to, czego już wiedzieliśmy, że Anna Voralberg nie żyje i że dzisiaj jej pogrzeb. Nie ma sprawy. Wejdziemy do prawnika. Mamy przed sobą kolejny automat. No i mamy kolejną zagadkę. Potrzebny jest tu nasz list wprowadzający. Będzie oznaczony faks numer 2. I teraz poprosimy kolegę, żeby to przeczytał. Fantastyczna technika. Sobie w pokoju coś takiego zamontuję. No to wchodzimy. Wejdziemy na rozmowę.
Witam pana.
Panna Walker, jak mniemam, jak minęła podróż?
Spokojnie i bez kłopotów, dziękuję.
Proszę usiąść, panno Walker, proszę.
Z miłą chęcią usiądziemy i posłuchamy tego, co nam ma do powiedzenia notariusz.
Mam nadzieję, że zdaje pan sobie sprawę, co mnie tu sprowadza.
Oczywiście, oczekiwałem pani.
W pewnym zakresie prawnie reprezentuję spółkę Universal Toy Company. Odpowiadam za...
Tak, wiem, doskonale się rozumiemy, panno Walker.
Okej. Nie trzeba się przedstawiać, więc porozmawiajmy o Annie.
Czy nie wydaje się panu podejrzane, że Madame Voralberg odeszła tak nagle?
Jej śmierć jest dla nas zaskoczeniem. Zawsze sprawiała wrażenie osoby pełnej energii.
Żałuję, że nie udało mi się jej poznać.
Anna Voralberg nie była jedynie moim zaufanym klientem. Była także moim serdecznym przyjacielem.
No dobrze, jako że powoli będę kończył, przejdźmy do naszego dialogu misyjnego.
Panno Walker, obawiam się, że kwestia sprzedaży fabryki jest bardziej skomplikowana, niźli wydawałoby się na początku.
Słucham? Przecież wszystko było uzgodnione. Mamy zgodę Anny Voralberg, a jej śmierć nie unieważnia tej decyzji. Panie Alfolter, pojutrze muszę być z powrotem w Nowym Jorku. Zarówno mój klient, jak i ja chcemy zakończyć tę transakcję jak najszybciej.
Rozumiem, aż nazbyt dobrze, panno Walker. Widzi pani, jest spadkobierca, panno Walker.
Przepraszam, spadkobierca? O ile mi wiadomo, Madame Voralberg nie była mężatką. Nie wspominała również o tym drobiazgu, kiedy miałam jeszcze okazję z nią rozmawiać.
Panno Walker, proszę mi wierzyć, byłem nie mniej zaskoczony niż pani. Anna Voralberg przysłała mi ten list 2 dni przed śmiercią. Proszę mi wierzyć, że gdybym dowiedział się o wszystkim nieco wcześniej, z pewnością bym panią poinformował. Przeczytam pani ów dokument. Jestem już stara, czuję, jak życie ucieka ze mnie szybciej niż się kiedykolwiek spodziewałam. Obawiam się, że nie doczekam chwili podpisania umowy i przejęcia fabryki. Dlatego zdecydowałam się coś ci wyznać. Mój brat Hans żyje. Nie zdziwiłoby mnie wcale, jeśli trudno by ci było dać temu wiarę, ale taka jest prawda. Zapewne pamiętasz jego śmierć, pogrzeb, mimo że miałeś wtedy ledwie kilka lat. To była plugawa mistyfikacja uknuta przez naszego ojca. Fakt, że jego jedyny syn zapragnął opuścić Valadilajnę i porzucić rodzinny interes, był dla ojca nie do zniesienia. Po odejściu Hansa wolał uważać go za zmarłego, dlatego też sprawił, że wszyscy w to uwierzyli. Zrzucił również na moje barki ciężar tajemnicy. Powtarzam, Hans nie umarł, Hans żyje. Tak więc po mojej śmierci to właśnie Hans staje się jedynym prawnym spadkobiercą naszej fabryki.
Dobrze rozumiem. Skoro Hans Voralberg żyje, to teraz muszę jedynie podpisać umowę z nim. Rozumiem, że już przekazał mu pan wszystkie stosowne informacje i dokumenty. Gdzie mogę się z nim spotkać?
W drugiej części listu napisane jest, że Hans Voralberg przebywa gdzieś na Syberii. Przekażę pani ten dokument, by mogła pani przestudiować go sobie w wolnej chwili.
To się nasza Kate sfrustrowała. Mamy kopię tego, co przed chwilą powiedział nam Maitre. Dowiadujemy się też, że to on był geniuszem, który wysyłał projekty automatów, które ona tworzyła. Że to on jest geniuszem. Ostatni list otrzymała od Hansa pół roku temu, został wysłany z północnej Syberii. No i dlatego stąd wzięła nazwa ta gra. Zobaczymy. Będziemy podróżować za Hansem w tej chwili. No to właśnie się dowiedzieliśmy, że będzie nasza sprawa trochę trudniejsza niż tylko.
Czy Anna Voralberg nie przekazała panu żadnych innych informacji?
Niestety nie, panno Walker. Powiedziałem pani wszystko, co wiem. W świetle prawa sytuacja jest oczywista. Jeśli pragnie pani sfinalizować sprzedaż fabryki, powinna pani odnaleźć Hansa Voralberga. Na cmentarzu miejskim spoczywa czyjeś ciało. W takim razie na Syberii krąży jego duch. To chyba zadanie w sam raz dla pani. Proszę mi uwierzyć, panno Walker, że jest mi doprawdy bardzo przykro z powodu takiego obrotu spraw. Nad wyraz przykro.
No to pięknie. I co teraz?
Być może dowie się pani więcej w archiwach fabryki. Klucz do niej znajdzie pani w poczekalni. Przeczytałem pani list, tak więc moja rola w tej sprawie już się zakończyła. Teraz proszę mi wybaczyć, muszę odpocząć. Mam duże kłopoty ze zdrowiem, a lekarz zabrania mi zbyt długo pracować. Proszę zamknąć drzwi za sobą, gdy pani wyjdzie, panno Walker.
Do widzenia panu.
No to ciekawych rzeczy się właśnie dowiedzieliśmy. W takim razie na tym zakończę naszą podróż pierwszą. Mam nadzieję, że zostaniecie na kolejne. Postaram się wrzucać po 2 odcinki dziennie. Mam nadzieję, że to wszystko się uda. Tak żeby jak najszybciej skończyć tę przygodę i zacząć z Syberią numer 2, abyście mieli co oglądać. Dziękuję wszystkim i do widzenia.